Witam. Dzisiaj zajmiemy się następującymi przykładami. Zaczniemy od tego pierwszego z góry. Żeby zająć się takim przykładem, osobno zobaczymy licznik, osobno mianownik. Spójrzcie, że w liczniku będziemy zajmować się mnożeniem, a żeby pomnożyć ułamki zwykłe, należy przemnożyć licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, no ale żeby uniknąć mnożenia przez takie duże liczby, można skracać na krzyż, a nawet zalecam. Zwróćcie uwagę, że 18 i 9 mają wspólny dzielnik, to jest właśnie 9. 9 podzielić na 9 to 1, a 18 podzielić na 9 to 2. 15 i 10 również mają wspólny dzielnik, tym dzielnikiem jest piątka. 15 przez 5 to 3, a 10 przez 5 to 2. Teraz już mnożymy licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, bo mamy małe liczby. 3 razy 1 to 3 i 2 razy 2 to 4. W mianowniku mamy miks ułamków zwykły 1 i 3 ósme, mamy liczbę mieszaną, drugi wyrażony w postaci ułamka dziesiętnego 1 i 75 setnych. Pamiętajcie, 1 i 75 setnych to po maksymalnym skróceniu 1 i 3 czwarte. Przepisujemy górę 3 czwarte i zajmujemy się dołem. Żeby zająć się dołem, musimy wykonać dodawanie ułamków zwykłych o różnych mianownikach. Mianownik będzie bardzo prosty. Ja przepiszę pierwszy ułamek, dlatego że mianownik to będzie właśnie 8, ponieważ najmniejszą wspólną wielokrotnością ósemki i czwórki jest właśnie ósemka, bo da się rozszerzyć czwórkę do ósemki, mnożąc ją razy 2, więc skoro czwórkę mnożymy razy 2, to trójkę również mnożymy razy 2. 3 razy 2 to 6. Przepisuję raz jeszcze górę, a w mianowniku działamy 1 plus 1 z całości to 2, 3 plus 6 to 9, mianownik pozostaje bez zmian. W tym momencie kreskę ułamkową zastępujemy sobie dzieleniem. No i żeby podzielić ułamki zwykłe, musimy przejść na ułamek niewłaściwy w ten sposób, że mnożymy 8 razy 2, dodajemy dziewiątkę, ale najpierw przepiszę pierwszy ułamek, dopiero teraz zastanowię się, ile to jest. 8 razy 2, 16, 16 plus 9, 25 ósmych. Dzielenie zastępujemy symbolem mnożenia, ale drugi ułamek odwracamy do góry nogami, musimy o tym pamiętać. I znów, żeby nie pracować na takich dużych liczbach, skracamy na krzyż. 4 podzielić na 4 to 1, a w ósemce takich czwórek znajdziemy 2 i mnożymy 3 razy 2 to 6 i 1 razy 25 to 25. Wynik to 6 25. Próbujemy przykład kolejny. Postawię kreskę ułamkową i tak jak w powyższym przykładzie będziemy osobno zajmować się licznikiem, osobno mianownikiem. Przejdziemy może na ułamki zwykłe, a skoro na ułamki zwykłe, to od razu mogę sobie tutaj zamienić ten ułamek na niewłaściwy. Przepiszę na razie ten minus i próbujemy. 4 razy 2, 8 plus 1, 9. Mianownik przepisuję. Podzielić na ten ułamek, przepiszę minus 5 dziesiątych. W maksymalnej postaci skróconej to jest ułamek 1 druga. Mamy już zapis licznika, teraz zajmiemy się mianownikiem. Tu też może jak już górę zrobiliśmy na ułamkach zwykłych, to też przejdziemy na ułamki zwykłe. Tym bardziej, że zwracałam przed chwilką uwagę, że 5 dziesiątych to po skróceniu maksymalnym w ułamku zwykłym 1 druga, czyli mamy zapis ułamka 3 i 1 druga minus 4 i 5 ósmych.
I zapiszemy od nowej linijki, kreska ułamkowa. Dzielenie zastępujemy przecież mnożeniem przez odwrotność drugiego ułamka. A zastanówmy się jeszcze nad znakiem. Zwróćcie uwagę, że tu mamy dwa znaki. Minus podzielić przez minus. Da nam to plus. Tak samo jak w mnożeniu minus razy minus również daje plus. Więc ja już sobie te minusy daruję. Przepiszę 9 czwartych, znak zastąpiłam mnożeniem. Drugi ułamek zapisuję do góry nogami, czyli już nie 1 druga, a 2 pierwsze. Sytuacja na dole jest troszeczkę inna, dlatego że mamy odejmowanie 3 i 1 druga minus 4 i 5 ósmych. Może zanim przejdziemy do tego odejmowania, to chciałabym, żebyście zastanowili się, ile to byłoby 3 minus 5, bo tu też mamy liczbę mniejszą minus no większą co do wartości. 3 minus 5 to będzie na pewno wartość ujemna, bo od mniejszej odejmuję większą, a ile? Ano to jest tak, jakbyśmy odejmowali piątkę minus trójkę, czyli minus 2. I tu będziemy zachowywali się podobnie. Wynik tego działania 3 1 druga minus 4 i 5 ósmych jest na pewno ujemny, ale ile? Ano tyle, ile byłoby, gdybym odejmowała od 4 i 5 ósmych 3 i 1 drugą. Żeby to zrobić, potrzebuję wspólnych mianowników. Znów tutaj mianownik będzie łatwy, to będzie ósemka, bo dwójkę da się rozszerzyć do ósemki, czyli mamy 4 i 5 ósmych minus, przepisujemy całość, mianownik 8. Z dwójki, żeby przejść do ósemki, mnożymy razy 4, więc tutaj góra też razy 4. Całości odejmujemy od siebie, to będzie 1. Licznik od licznika, mianownik pozostaje bez zmian, czyli otrzymujemy minus 1, bo nie możemy o tym minusie zapomnieć, i 1 ósma. I próbujemy dalej. Przemnażamy, a jeszcze zauważmy, że tutaj w liczniku da się skrócić dwójkę z czwórką właśnie przez 2, 2 podzielić na 2 to 1, a 4 na 2 to 2, więc z przemnożenia otrzymamy 9 drugich, na dole minus 1 i 1 ósma. Tak jak w poprzednim przykładzie kreskę ułamkową zastępujemy podstawowym dzieleniem, przepisujemy sobie ułamek, jednak przechodzimy, jak to w dzieleniu ułamków zwykłych, na ułamki niewłaściwe. 9 drugich, na razie podzielić na minus, 8 razy 1 to 8 plus 1, 9 ósmych. Dzielenie znów zastępujemy sobie mnożeniem przez odwrotność drugiego ułamka i skracamy ile się da. Tutaj uproszczą nam się dziewiątki do jedynek. I teraz zobaczcie, że mamy wartość pierwsza jest wartością dodatnią, a ta druga jest ujemną. Plus razy minus daje nam minus. Licznik 1 razy 8 to 8, 2 razy 1 to 2, a 8 podzielić na 2, bo przecież kreska ułamkowa w matematyce oznacza dzielenie, daje nam minus 4. I to jest wynik końcowy.